Chcemy przedstawić absurdy czegoś, co nazywane jest Polskim Ładem, a tak naprawdę to jest pisowski bajzel i o tym trzeba mówić, wskazywać, jakie są kiepskie rozwiązania i podpowiadać dobre rozwiązania. Przypomnę tylko, tak? Ustawa budżetowa na rok dwa tysiące dwudziesty drugi została przyjęta z założeniem, że inflacja jest na poziomie trzy przecinek trzy procent. Dzisiaj G U S podaje, że inflacja wynosi osiem przecinek sześć procent, czyli od razu mamy błędne założenie. O nowelizacji budżetu nie ma na razie mowy. O tym, że to wpływa również na samorządy, na przedsiębiorców, są działania połowiczne. Ostatnio wprowadzone przez rząd tak naprawdę projektami poselskimi regulacje, które mają podobno zmniejszyć te zagrożenia związane z inflacją, z Polskim Ładem. Są to działania pozorne, to nie są prawdziwe działania antyinflacyjne, to nie wpłynie w sposób znaczący na obniżenie cen i usług. Dlaczego? Dlatego, że jeśli rząd pisze, że hmm, obniża V A T na różne jednostki, czy artykuły spożywcze, gaz i tak dalej, jest kilka elementów wymienionych, to musimy o tym pamiętać, że V A T jest jedną z części składowych cen. To nie jest, dla niektórych przedsiębiorców jest to podatek neutralny. Natomiast w tej samej ustawie podkreśla bardzo jeden długi cały artykuł dotyczący informacji, żeby poinformować społeczeństwo, że łaskawy rząd, łaskawy premier Morawiecki obniżył V A T. I takie tablice informacyjne według państwowego wzoru mają umieszczać przedsiębiorcy nawet na małym ryneczku, w małym sklepie. Po co ma to być? Po to, żeby pokazać, że rząd jest dobry. Natomiast ceny przecież, które nie są tylko spowodowane wysokim V A T-em, no nie zmniejszą się, dlatego że koszty produkcji się zwiększają.
Nikt z nas, kompletnie nikt z nas, tak jak tutaj stoimy, nie jest w stanie przewidzieć i wyliczyć swojego podatku na przyszły rok, dlatego że prawo podatkowe obecnie jest tak zawiłe, tak nieczytelne, że nie jesteśmy w stanie oszacować naszego podatku. Tak być nie powinno. Ale powiem Państwu o innym przypadku, który zdarzył się w mojej firmie dosłownie kilka dni temu. Mianowicie jeden z wzorowych, wyróżniających się pracowników miał być wyróżniony. Pogratulowałem temu pracownikowi za bardzo dobrą, rzetelną pracę. Jednocześnie no, ten pracownik miał być uhonorowany nagrodą pieniężną w formie premii, ale ta osoba się zreflektowała i poprosiła, żeby na razie tej premii nie było, dlatego że prawdopodobnie negatywnie to wpłynie na jego wysokość podatku. I ten podatek, czy ta ulga, czy, czy tak zwana ulga dla klasy średniej, czy pułapka dla klasy średniej, jak ją można nazywać, może być wyższa niż kwota tej premii, więc dochodzimy do takiego absurdu, że pracownicy proszą, aby nie robić podwyżek, aby nie dawać premii. Takie są konsekwencje przepisów Polskiego Ładu.
Polski Ład, a w sumie nieład, wprowadza zmiany w przepisach ulgi rehabilitacyjnej, która od tego roku zakłada, że osoby, które nie osiągną trzydziestu tysięcy rocznie, więc kwoty dwa i pół tysiąca złotych miesięcznie, nie będą mogły skorzystać z ulgi rehabilitacyjnej. A wiemy, że ulga rehabilitacyjna to jest szeroki wachlarz. To są e, turnusy rehabilitacyjne dla osób dorosłych, dla dzieci. E, I rozszerzeniem e, nowych zmian jest wprowadzenie, że od teraz będzie można skorzystać z ulgi, jeżeli jedziemy z osobą niepełnosprawną, osoba ta dojeżdża również na wizytę, bo do tej pory były tylko turnusy rehabilitacyjne ze wskazań pilnych. Natomiast teraz będzie można również na konsultację lekarską czy, czy na zwykłe badanie uzyskać za transport zwrot. Natomiast kto ten zwrot uzyska, kiedy my mówimy o osobach, które zarabiają dwa i pół tysiąca złotych, są to osoby niepełnosprawne, więc tych ludzi jest ogrom. Tak samo to się tyczy do osób, które wychowują dzieci do szesnastego roku życia, są niepełnosprawne i muszą skorzystać z takiej ulgi.
Takim przykładem tego nieładu właściwie, a nieładu jest kwestia, która miała miejsce w sferze budżetowej, w sferze mundurowej, którą swego czasu reprezentowałem, a mianowicie obniżenie, obniżenie uposażeń, obniżenie świadczeń emerytalnych czy też rentowych u osób, które są już poza służbą, a służyły. Oczywiście retoryka była taka, że nastąpiły złe, przepraszam, naliczenia i złe wyliczenia tych uposażeń. No dziwnym jest fakt, że wszyscy księgowi, wszyscy kadrowi w Polsce jednakowo źle się pomylili. Oczywiście ta retoryka niewiele ma wspólnego z tym, z tym, co się dzieje, bo następują zwroty, ale jest pytanie, na które nikt dzisiaj nie potrafi odpowiedzieć, co będzie z tymi uposażeniami w rozliczeniu rocznym do końca kwietnia następnego roku. I to jest kolejny taki przykład no, tego właściwie nieładu, który, który nastąpił.
Tragedia, chaos. Ludzie nie wiedzą, jak się rozliczać, jakie będą mieli podatki, ile będą płacić. Do tego rosnące lawinowo koszty, przede wszystkim koszty energii. W związku z tym mamy taki apel do rządu, żeby pamiętał, że barany się strzyże, nie zarzyna.
Przedsiębiorcy zostali pozbawieni sami sobie. Ja reprezentuję nie, nie, niedużą firmę, ale żadnej informacji roboczej nie otrzymaliśmy, na czym ta reforma polega, jakie będą jej konsekwencje, jak się w tym gąszczu nowych przepisów poruszać. Moja księgowa, która na zewnątrz prowadzi Finanse mojej firmy, również tego nie wie, a obsługuje kilkadziesiąt przedsiębiorstw. Także myślę, że te pieniądze wielkie, które zostały wydane na propagandę, na ten, na ten marketing polityczny, można było spożytkować na dotarcie z tymi przepisami wcześniej, a wcześniej na szerokie konsultacje i później na poinformowanie przedsiębiorców, jak ma ta reforma wyglądać, jak mają się poruszać, na co zwrócić uwagę, jakie będą rozliczenia, na te wszystkie sprawy, które są niezwykle istotne. Ta reforma jest w czasie, kiedy umierają setki ludzi zarażeni kowidem. To się ze sobą spotkało. Także niewydolność służby zdrowia, bezradność ministra zdrowia, brak reakcji na ten olbrzymi dramat. Każdy z nas kogoś stracił, nic się nie dzieje, a jednocześnie jest czas, żeby w bardzo chaotyczny, nieuporządkowany sposób przeprowadzić tą niby reformę podatkową. Nie napawa to optymizmem i inflacja, i sytuacja gospodarcza, otoczenie naszego kraju w Unii Europejskiej, polityka międzynarodowa, ta nieudana reforma nie, nie wróży nic, nie wróży nic dobrego. W branży, którą ja reprezentuję, jest olbrzymie przygnębienie, dlatego że turystyka to jest y, takie działanie powiązane. My współpracujemy, współpracujemy z hotelami, z przewoźnikami, z przedstawicielami kultury, z placówkami muzealnymi i wszyscy wyrażają to samo przekonanie. Nie wiemy, co będzie. Szykujemy się na bardzo ciężki rok.
Myśmy składali poprawki zarówno w Sejmie, jak i w Senacie, żeby ten bajzel odłożyć na rok, żeby przez rok przygotować zarówno przedsiębiorców, jak i yy, tych, którzy będą to wszystko naliczać i wszystko to rozliczać. Oczywiście zostało to bez echa, natomiast tak jak powiedziałam, yy, rząd będzie próbował zrzucić winę i obarczać przedsiębiorców, nazywając ich cwaniakami i spekulant, spekulantami. Co robi tymczasem rząd? Rząd wprowadza sobie zarobki bez ograniczeń, bez żadnych limitów. Zostało to wprowadzone w K P R M-ie. Będą urzędnicy rządowi, ministrowie, a ich jest wielu, zarabiać bez limitów. Przypomnę tylko, że w dwa tysiące piętnastym roku koszty Kancelarii Prezesa Rady Ministrów były na poziomie stu pięćdziesięciu milionów, dzisiaj to jest osiemset milionów. To zobaczcie Państwo, ile pieniędzy idzie na nieograniczone pensje dla urzędników. Oni sobie poradzą, rząd się ochroni, rząd sobie poradzi.